Dla kibiców piękne upalne popołudnie, dla piłkarzy już tak przyjemnie nie było. Tym bardziej dla zawodników GKS-u Dopiewo, którzy 3 dni wcześniej stoczyli ciężki bój w finale Pucharu Polski strefy poznańskiej. A tu jeszcze do Dopiewa przyjechał Sokół Kleczew, beniaminek trzeciej ligi, ale trzeci obecnie zespół w tabeli walczący jeszcze o awans. W GKS-ie trener Pawłowski dał odpocząć m.in. Polodemu i Budzyniowi, którzy zasiedli na ławce rezerwowych, a szkoleniowiec Sokoła Andrzej Ostański miał tylko 3 zawodników z pola na rezerwie. Ale to goście od początku przejęli inicjatywę, Dopiewo tym razem liczyło na grę z kontry. W 10. minucie obrońcy gospodarzy nie upilnowali w polu karnym Jacka Dębowskiego, ale kapitan Sokoła strzelił niecelnie. 3 minuty później bramkarz GKS-u Paweł Linka musiał już jednak interweniować, a przy dobitce zabrakło dokładności. GKS cały czas grał uważnie w obronie i liczył na kontrę głównie w wykonaniu Klichowicza. W obronie błędów jednak nie popełniał. W 40. minucie Piotr Kurminowski wrzucił piłkę w pole karne. Nie sięgnął jej ani Klichowicz, ani obrońca Sokoła, ale akcję zamknął za to znakomicie Adrian Laskowski i GKS prowadził 1-0. 4 minuty później na indywidualną akcję zdecydował się już sam Kurminowski i strzelił przepięknego gola i wyprowadził swój zespół na prowadzenie 2-0. Goście byli jak po bokserskim knockdownie, ale drugą połowę rozpoczęli z nadzieją na odrobienie strat. W 47 minucie próbował Mikołaj Pingot, w 68 obrońcom GKS-u uciekł najlepszy strzelec Sokoła, Jacek Kopaniarz, i w sytuacji sam na sam z Linką nie dał mu szans. Goście poszli za ciosem, a efekt osiągnęli w 77 minucie, kiedy Nowackiego i Kurminowskiego wyprzedził Wojciech Oczkowski i było 2-2. Gospodarze coraz wyraźniej czuli ubytek sił, słabli coraz bardziej, ale i tak stworzyli sobie okazję do zdobycia bramki. Piłkę meczową mieli jednak zawodnicy z Kleczewa, a konkretnie Jacek Kopaniarz, który w 85 minucie minimalnie chybił. Po niezwykle trudnym meczu dla obu stron remis. Piłkarze GKS-u Dopiewo długo nie odpoczną, bo kolejne mecze grać będą co 3 dni. Dopiewo Kleczew 2-2.